My life be like, yeah. My life be like.
Dzięki za tysięcy subskrypcji.
50.
Lecimy dalej, moi drodzy.
O kurwa. Ja pierdolę, co to było teraz? I to są właśnie, kurwa, <laughs> kulisy La Ligi. Ja pierdolę, co to było teraz? I to są właśnie, kurwa, <laughs> kulisy La Ligi. Ja pierdzielę, masakra, to cię zawału dostałem prawie. Myślałem, że to tynk się w ogóle, nie wiem, sufit zapada. O kurwa. Może teraz Eriksen, zobaczmy Eriksen, ale... No właśnie, co się dzieje? Jest wyrównanie.
Bramkę wyrównującą.
<laughs> On chyba się w tle śmieje.
Spodziewałem się wyrównanego spotkania. Niewielu sytuacji strzeleckich. Czasem naprawdę dokręcili rywalom śrubę. Rzeczywiście wypracowali sobie masę okazji, co powinno być widoczne w statystykach oddanych strzałów.
Ojej, co to było w ogóle? <laughs> Mamy wyrównanie, mamy wyrównanie.
Nie dał najmniejszych szans bramkarzowi. Uderzył tuż pod poprzeczkę.
<laughs> O Boże.
I mamy wyrównanie w tym meczu.
No i mamy 2-1, słuchajcie, jest dobrze, jest dobrze.
Wynik 2-1
Wiem, że jestem lepszy od niego, tylko <laughs> muszę dowieść to zwycięstwo. No po prostu kurwa, no nie. Cóż za opanowanie, cóż za spokój, cóż za radość z gry. No i chuj, strata. Dio, Kovacic, bardzo niewidoczny w tym spotkaniu, może jakiś strzał z daleka Kovacicia i to jest bramka! 3-0 Kovacic, a więc jednak ten nowy nabytek sprawdza się bardzo dobrze. Kapitalne uderzenie, no to co teraz zrobił Iniesta, to chyba to wytnę. <laughs> O Boże, dobra, nic nie mówię na ten temat, ale zobaczmy Kovacic kapitalnie tutaj przymierzył, bramkarz bez szans, 3-0. Teraz Iñaki Williams, ładne przejście, Iñaki Williams, zobaczmy. Nic z tego, kurwa, nic z tego. To tyle na dzisiaj, jeżeli chodzi o alfabet alfabetyczny, ale odwrócony. Jak na... Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku Wymarzona La Liga, czyli Dream BPL. Pogba daje jako napastnika? O, ciekawa sugestia. Co myślicie o Pogbie jako napastniku? I wtedy Pogbę dajemy na szpicę? O, jestem na tak. I co, Pogba napastnika? Dobra, jeszcze Pogbę damy na napadziora. Niech jest Pogba na szpicę. No sprawdzimy sobie Pogbę. Jak będzie się gorzej sprawował, to cofniemy go na pomoc, nie? I kogo jeszcze? Jest Guarin, Pjanic i Konoplianka. Czy na razie zostawiam? No ja bym tego Banegę jeszcze zmienił. Niech jest Guarin może. Albo niech jest Pjanic na razie. Niech jest Pjanic, potem Guarin. Koszulki Pepsi to słuchajcie, Millonarios, jest to liga kolumbijska.
No dobra. To nie będzie łatwy mecz, bo to były dwa spotkania naprawdę na podobnym poziomie. Także tutaj podejrzewam, że dzisiaj na tym czacie, jak się będę skupiał, to za dużo nie będę wygrywał, ale zobaczymy. Pierwsza akcja, zobaczmy, piłka na pola Pogbę, Paul Pogba, to ty od razu strzela bramkę, to jest napastnik, to jest zawodnik, którego trzeba dać na napad. I teraz to potwierdza wasza sugestia. Nie pamiętam, jaki nick napisał mi to, ale Paul Pogba od razu, no coś pięknego zrobił. Jako napadzior sprawdza się idealnie. A nie. Tej zmiany jeszcze nie było. <laughs> Dopiero teraz jest zmiana. <laughs> O Boże. Dobra. Nie ma to jak fail na samym początku. <laughs> O ja. <laughs> Aż się popłakałem, ja. O Boże. Jaki spam, nie? O Boże, Jackson Martinez, a w ogóle ja myślałem, że to był Pogba, bo też taki dzik na początku patrzę. No to mówię, od razu uderzę nim, nie? Bo ma dobre strzały, tak dalej, jako to ty, a tu nie. O Boże, o Jezu, to jest chyba jeden z tych większych faili. No i teraz też pytanie do was. Diego Alves czy Kiko Casilla? Bo Kiko Casilla jest wyższy. No nie wiem. Naprawdę będzie spory dylemat teraz. Druga karta? O. Ter Stegen. <laughs> Ja pierdzielę. Czy wy wiecie, co to oznacza? W kolejnym odcinku Kiko Casilla plus Ter Stegen muszą zagrać w meczu w pierwszym składzie. Ja pierdzielę. <laughs> Lecimy. O kurwa. <laughs> Ja pierdolę. Faul taktyczny. Bardzo rozsądne posunięcie. <clears throat> Zero litości. <laughs> Color change dla Garetha Bale'a i właśnie tak prezentuje się nasz składzik naprawdę. Okej. Jordi Alba jest spoko. Legenda! Alan Shearer! O kurde! A oto składzik naszego ostatniego przeciwnika w tym składzie. Liga niemiecka z Aubameyangiem, Lewandowskim.
Tutaj wezmę Naldo, bo wygląda jak dzik i jest z Brazylii. Oj kurde, tutaj jest ten Mangala, ale to Yaya Touré by trzeba było przesunąć. A z drugiej strony jest Godin, ale Godin ten 8-9 to już jest konkret. To jest ten jeden chyba przed tym czwartym informem, bo teraz te... Co? Czemu ja go wybrałem? Na Godinie miałem przecież chyba, czy nie? Jakim cudem ja wybrałem tego Janusza? Ja to muszę na live zobaczyć, jak to się stało? A nie, faktycznie miałem na Jagiel... Ja pierdzielę. Także dzisiaj no, dużo, dużo o wyniku. Nieważne. Nie wiem, co chciałem powiedzieć nawet. Kurwa, nie wiem. Siemanko, siemanko wszystkim. Dzięki za każdego followa. 100 minut, <laughs> 100 minuta. Mamy, słuchajcie, 100 minuta. Setna minuta. Kolejnym zawodnikiem będzie Alexis Sanchez. Co to za katar, kurwa?
Reprezentacja na S. A podajemy po polsku czy po angielsku?
Teraz Butragueño, zobaczmy Butragueño. Pięknie oddaje piłkę naszemu przeciwnikowi. Tutaj Kluivert faulowany, sędzia ma na to wyjebane. No chyba go... A, jeszcze bramkę niech stracę z tego, no. Teraz powinny... Co ja mam? Nie, nie musisz, że paczkę z wypożyczeniem daj, kurwa, nie! Co? Paczkę z wypożyczeniami dali! Kurwa, no nie! To będzie. Powiem wam, że nie widzę, bo <laughs> nie mam nawet przesunięte. I to... O, o! Kurwa. <clears throat> Pierwszą ligę rozpoczniemy z brązowym bramkarzem, z brązowym Janezem z Realu Madryt.
Marzeń, to ty naszym nie jesteś. Którego? Czy ja mam Ramiresa w zespole? Mam na pewno, tylko... Boże, co to jest za rap jakiś niemiecki, czy cokolwiek innego? Właśnie. Uciekajmy z tego rapu. Dzięki Hubzon za suba, dzięki wielkie. I witamy, witamy. A, czekajcie. Poszukam tego ziomeczka jeszcze, Ramiresa. Kaj ty jesteś, Ramirez? Nie mam Ramiresa w zespole? Ile on ma overall? Dałbym głowę, że mam Ramiresa w zespole. Co ja zrobiłem z Ramiresem? Dobra, na razie się tym nie przejmujmy. Ale to mnie trochę martwi. <laughs> Powiem wam szczerze, czekajcie, może tu go mam? Ramirez jest, dobra. Zamień na duplikat w moim klubie? Czyli mam w darmowej paczce jakby Ramireza, tak? Na to wychodzi. Dobra, Liga Angielska, Narodowość Brazylia. A, jest. Dobra, może jestem jakiś ślepy. Może jestem ślepy. Nie. Nie no, gdzie ja idę? Tutaj. Okej. I nie ma go. Ej, co? Z czego wy się cieszycie? Co? Ja pierdzielę! W składzie go mam! <laughs> O ja, sorry, sorry, sorry. Jaki wstyd! Jaki wstyd, jaki wstyd. <laughs> O Boże. O mamo, o mamo. Ja, jak jestem głupi. I zobaczmy. Karta numer 1. O, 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 o! Kurwa, nie mam hajsu na Messiego. Teraz Kluivert tam widzę, Bale się ładnie urywał, ale zablokowany. Teraz druga strona odkryta, właśnie tam zagranie, ale kurwa za mocne. Teraz Isco z kontratakiem, tu jest Iñaki Williams. No i to musi się zakończyć bramką. Tutaj idziemy no w 4 na 2. Nie wiem, czemu Iñaki Williams idzie sam, ale może i dobrze, bo to jest 3 do 1 i będzie szansa na hat-trick. No a teraz jakieś wzmocnienie konkretne by nam się przydało. Jest 3 do 1 i druga bramka Williamsa.
Ale sędzia odpierdala takie rzeczy, moi drodzy, że masakra. Naprawdę, gdybym ja nie strzelał bramek, to bym przegrywał każdy mecz. Zobaczmy, Kluivert, bardzo ładne minięcie Patryka. Ale to dogranie było tak chujowe, że aż oczy bolą.
Surprise, motherfucker.
I to tyle na dzisiaj, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za 50 tysięcy subskrypcji na moim kanale. I z tej okazji zapraszam Was do wzięcia udziału w konkursie. Odnośnik będzie po lewo, po prawo, albo na dole, albo u góry. Jak klikniecie, to Was przeniesie do następnej nowej karty. Nagroda to, słuchajcie, gdzieś warta około 70-80 zł. Także warto wziąć udział, bo już jutro będzie losowanie na moim streamie na live'ie w okolicach 21, 22. Dlatego bardzo zachęcam. I jeszcze raz wielkie dzięki za 50 tysięcy subskrypcji. Dzięki Wam ten kanał naprawdę rozwinął się już bardzo konkretnie i to za sprawą łapek w górę, subskrypcji, udostępniania, bo to Wy tworzycie właśnie ten kanał, moi drodzy. Dzięki wielkie. No i widzimy się prawdopodobnie w środę na wymarzonej Serie A. Także to tyle na dzisiaj. Nie zapomnijcie zostawić kciuka w górze, jeżeli chcecie tego typu odcinki na moim kanale. No i do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!
Swirl.